Jestem cheaterem.
Portal outside the confines of the lab.
Ej, czemu ciągle spadamy?
Your search list is so outside the box.
Ała, moje nogi, nóżki.
I can't. I know what you were looking for.
Wy, wymasuj mi je.
You will know it when you find it.
Okej.
Nie no, żartowałem. Gdzie ty na moje krocze patrzysz, stary? O, patrz, weszłam, weszłam!
Ale co?
Pa, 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 pa! Nie ma mnie! Hasta la vista, baby! Próbuję znowu wejść na to. Jak na to wejść znowu? Czekaj.
Bo wszedłeś na mnie.
O, i teraz... No dawaj, mogę wejść na ciebie? Bo ja bym chciała tam odoskoczyć, co nie? Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, klucz. O, no kurde. No jeszcze raz dawaj. Nara! <laughs> Śmieciu. No dobra, sorry, no.
Już przeszedłeś?
Tam. No przeszłam.
Już przeszedłeś level?
Pa. Przeszłam, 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 przeszłam.
Co za cheater?
No jestem cheaterem, tak. Mhm.
A postaw tam drugi portal w środku.
No właśnie się nie da. A nie, da się.
No!
I teraz jak mam wejść? Z powrotem? Hmm.